Instalacja wschód-zachód na nowych warunkach, net billing. Moc instalacji pięć osiemdziesiąt osiem kilowatopika. Jakie faktury po półtora roku? Czy to się w ogóle opłaca? Czy jestem zadowolony? O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam. Cześć, witajcie, Marcin z tej strony. Tak jak mówiłem, dzisiaj opowiemy sobie o tym, jakie przychodzą rachunki do mnie, kiedy założyłem fotowoltaikę, czy jestem zadowolony, czy myślałem, że będzie całkowicie za darmo. O tym sobie dzisiaj powiemy. A więc dobra, żeby nie przedłużać, żeby nie opowiadać nie, niepotrzebnych rzeczy, od razu przejdziemy do, do płatności, czyli do konkretów. Słuchajcie, rok dwa tysiące dwudziesty drugi to jest rok, w którym nie miałem fotowoltaiki, a co za tym idzie, płaciłem normalne faktury, czyli to, co zużyję, to płacę. I teraz tak. Faktury na kwotę około pięćset złotych, czterysta pięćdziesiąt złotych, czterysta siedemdziesiąt. To był taki standard, prawda, to się wahało trzydzieści złotych w tą, pięćdziesiąt złotych w tą. Zależy jakie miesiące, prawda, czy lato, czy zima. Zimą wiadomo, więcej tego prądu idzie, świecimy światłem, chodzi kociołek cały czas, czyli fakturki trochę większe. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty to było trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt. Oczywiście cały czas mówimy o rozliczeniu dwumiesięcznym. Rozliczenie dwumiesięczne i z każdym rokiem, jak wiemy, no, państwo nam podnosi te rachunki, prawda, podnosi cenę za prąd, także z każdym rokiem te ceny rosną. Czyli jeszcze raz, rok dwa tysiące dwudziesty drugi, faktury co dwa miesiące na kwotę czterysta pięćdziesiąt, czterysta siedemdziesiąt złotych. Ok, i przychodzi fotowoltaika. I jak to teraz wygląda? Wygląda następująco. Pierwszy rok na rozliczeniu net billing sytuacja wyszła bardzo ciekawa, mianowicie całą kwotę, którą miałem do zapłacenia, pokrył depozyt, czyli tak naprawdę nic nie płaciłem, ani złotówki. Cała opłata, opłata za rozliczenie, za fakturę z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz trzy miesiące roku dwa tysiące dwudziestego czwartego poszły z depozytu. Warto jeszcze dodać, że marzec, kwiecień tego roku dostałem fakturę prognozową, oczywiście której nie przyjąłem. Widzicie ją teraz tutaj na ekranie. Myślę, że to był dobry pomysł, aby zmienić umowę i przejść na rozliczenie dwumiesięczne. Nie interesowała mnie zbytnio faktura prognozowana, ponieważ tak jak widzicie, wszystko z góry naliczone, wszystko według nich już obliczone. Wyszło dwa tysiące trzysta trzydzieści dwa złote do zapłacenia, do zapłacenia za okres od pierwszego marca do trzydziestego pierwszego grudnia. To sobie szybciutko zmieniłem na rozliczenie dwumiesięczne i w miesiącu czerwcu przychodzi pierwsza faktura na kwotę dwieście osiemdziesiąt cztery złote. dwieście osiemdziesiąt cztery złote w stosunku do, analogicznie do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie ta kwota wynosiła czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych, w zależności jaki miesiąc. Czyli jakby nie patrzeć, jest progres, mamy połowę tej kwoty. Kolejną fakturę otrzymałem w sierpniu, piątego sierpnia, na kwotę dwieście siedemdziesiąt siedem złotych i czterdzieści groszy. Także znowu, e, myślę, że duży plus. Także słuchajcie, no, ja jestem zadowolony. Płacić około, myślę teraz po podwyżkach płaciłbym no spokojnie pięćset złotych, szczególnie, że nie łapię się na żadne tarcze, nie łapię się na żadne zniżki. Także myślę, że spokojnie co dwa miesiące płacilibyśmy tutaj u mnie w domu, no myślę, że lekko pięćset złotych. pięćset złotych, a dwieście osiemdziesiąt cztery. Takie coś mi pasuje. Jeżeli ktoś myślał, że no ja do tych osób nie należałem, że nie będzie nic płacił za, za prąd, mając fotowoltaikę, to słuchajcie, tak to nie jest. Nie wiem, jak to jest na starych warunkach. Ja mam nowe warunki. Póki co jest wszystko ok. Instalacja wschód-zachód, produkcja praktycznie jest przez cały dzień, latem od samego rana do późnego popołudnia. Wiadomo, miesiące zimowe już nie jest tak kolorowo, ale w tym roku dużo słońca, także myślę, że, że, że również zimą te rachunki nie będą, oczywiście będą na pewno większe niż te dwieście osiemdziesiąt złotych, nawet niech to będzie trzysta pięćdziesiąt co dwa miesiące, to i tak będę zadowolony.
Myślę, że w moim, w mojej sytuacji dobrą robotę robi to, że instalacja jest założona na dwóch połaciach dachu, po siedem paneli na wschodzie, po siedem paneli na zachodzie, także ta produkcja, tak jak mówiłem, praktycznie jest cały czas. Nie wiem, jak sytuacja wyglądałaby, gdyby wszystkie panele były skierowane na południe, ale to już może jak ktoś ma wiedzę, niech się wypowie. Ale tak jak czytałem, myślę, że net billing najlepsze rozwiązanie, w tym przypadku instalacja wschód-zachód. Także podsumowując, słuchajcie, tamten cały rok oraz początek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, no ja osobiście jestem zadowolony. Na razie jest wszystko ok. Jeśli tylko będzie świecić słońce latem, będzie go dużo, nie będzie żadnych problemów, prawda, z napięciem, których, z wysokim napięciem, których do tej pory nie mam. Ogólnie w okolicy u mnie ci, co mają panele, nie mają takich problemów, także nie ma zaników produkcji, wszystko działa tak, jak powinno. Także jeżeli to będzie działać, jeżeli inne jakieś problemy się nie urodzą, to wszystko będzie w porządku. Także na dzisiaj to tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach, chętnie odpowiem. A na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę, suba, jeżeli jeszcze go nie dałeś, żeby być na bieżąco. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, cześć.